Hej, misia. No hej, Basia, siadaj, siadaj. Cześć, ciocia. Jak wam się podoba moja nowa stylówka? Vintage. Trochę jak clown. Pardon, młodzieńcze? Młody. Chyba chodziło mu o to, że całkiem ładnie, bo on bardzo lubi cyrki. Nie, chodziło mi o to, że wygląda jak clown. Daj nam chwilę, kochana. Mhm. Młody, co ty robisz? Przecież nie wolno obrażać innych. No ale sama zapytała, jak wygląda. No tak, ale można czasami nagiąć troszeczkę prawdy, żeby nikogo nie urazić. Więc chcesz, żebym kłamał? Nie, synek, nie o to mi chodziło. Więc chcesz, żebym nie kłamał? Tak, ale nie w tej sprawie. Więc kłamać? Dobrze, skłam ten raz. Okej. Ciociu, pięknie dziś wyglądasz. O, dziękuję. Kupiła to. Co kupiłam? Nic, bo mama kazała mi skłamać. Nie, tak nie powiedziałam. A mama też tak robi i teraz razem naginamy prawdę. To ja przyjdę kiedy indziej. Mama, a ty też dzisiaj ładnie wyglądasz. Serio?